<laughs> Jaki uśmiechnięty. No jest Regis.
Nie szczerz się tak, jeszcze ktoś zobaczy i będzie nieszczęście.
Po prostu cieszę się, że cię widzę.
Też się cieszę, wampirze. Dzięki, że sprowadziłeś Jaskra.
Nie ma sprawy. Kiedy ty tkwiłeś w tej pożytecznej instytucji, przeznaczyłem ten czas na myślenie. Myślałem o liczbie ofiar Detlafa w kontekście listy cnót rycerskich. Jak pewnie sam się już domyślasz, brakuje nam jednego nazwiska. Nie ciekawi cię, kto miał być piąty?
A jeśli mnie ciekawi,
To chodź, tym razem zajmiesz się.
to znaczy, co teraz?
Księżną.
Teraz się napijemy, chyba że jako praworządny wiedźmin postanowisz pójść i powiedzieć księżnej o tym, czegośmy się właśnie dowiedzieli.
No pójdę, pójdę.
Musisz wiedzieć, Anarietto, że rozpacz jest jak deszczowe niebo. Prędzej czy później słońce wyjdzie zza chmur.
Nie twoją siostrę zamordowano, więc łatwo ci jest mówić.
Przecież wiesz, księżno, moje życie nie było usłane różami. I chociaż rzeczywiście nie miałem siostry, to wiele razy traciłem... Nieważne.
Wasza miłość.
Będzie ciężka rozmowa.
Jaki trzeba mieć tupet, żeby przychodzić tutaj po tym, co się wydarzyło.
Geralt na pewno ma bardzo ważny powód.
Znalazłem list, którego treść powinnaś poznać.
Jaskier, ty mi go przeczytaj.
Tym razem zajmiesz się księżną. Anna Henrietta nie ma pojęcia, czym jest empatia. Jej serce jest zimne, dlatego wyrwiesz jej ten głaz z piersi.
Moja siostra nie mogła tego napisać.
Są na to dowody.
Nie wierzę, to niemożliwe. Ktoś chce ją oczernić w moich oczach. Nie pozwolę na to.
Spokojnie, Anarietto. Już dobrze.
Trzeba zniszczyć to ohydne pismo, słyszysz? Żeby nikt nigdy go nie przeczytał! Nigdy!
Tak zrobię.
A ty wynoś się stąd! To wszystko twoja wina! Wynoś się, słyszysz? Nie chcę cię więcej widzieć! Nigdy nie uwierzę, że ona mogłaby zrobić coś takiego! Jaskier, powiedz mu, że to nieprawda!
Geralt, idź już proszę. Księżna potrzebuje teraz spokoju.
Powiedzieliśmy, co mieliśmy, to teraz cmentarz.
A z księżną poszło średnio. Zaprezentowała cały wachlarz emocji w naprawdę imponującym tempie, jak to ma w zwyczaju.
Rozumiem, że nie rzuciła ci się na szyję, dziękując, że uratowałeś ją przed morderczą siostrą.
Dobrze rozumiesz i nie dziwię jej się. Na szczęście obecność Jaskra nieco załagodziła sytuację.
Jak wiesz, nie przepadałem za Syanną, ale bardzo żałuję, że nie udało mi się zapewnić jej bezpieczeństwa. Widzę, że i ty nadal masz wyrzuty sumienia przez to, co ją spotkało.
Ta, nadal.
No, to napij się.
Zapraszam na streama.